Witam Was. Ja nadal w dwupaku. Po prostu brzuch mi tylko rośnie. Słuchajcie, a nie maleje. I wyglądam jak na bliźniaki. Dzisiaj chciałam Wam opowiedzieć troszeczkę o tym, co należy wiedzieć przed tym, jak już wybieramy się na badanie KTG, czyli już pod koniec ciąży, oraz co musimy wiedzieć, idąc do szpitala, o co będą się nas pytać. Ja tutaj sobie wypisałam taką ściągaweczkę, bo tego jest mnóstwo tak naprawdę, słuchajcie. Przede wszystkim musicie sobie tak poukładać w głowie, zapytać się być może swoich bliskich, znajomych, mamy, jeśli jesteście w pierwszej ciąży i jeszcze tego nie wiecie, kiedy była wasza pierwsza miesiączka, w jakim wieku, który to rok. Będą na pewno pytać znów o ostatnią miesiączkę, długość waszych cykli. To jest ważne. Przebyte operacje. Tutaj też warte zastanowienia. Wiadomo, że jeśli miałyście operację, trzeba to wpisać. Jeśli już jesteście po jednej cesarce bądź kilku, to też trzeba zaznaczyć. Również najlepiej podać rok, w którym to wszystko było. Uczulenia na leki, jeśli którakolwiek z Was ma. Ostatnia wizyta u fryzjera i kosmetyczki. I tutaj adres oraz telefon do nich. Wydaje się śmieszne. Mi wydawało się śmieszne przy KTG, jak pani pytała o takie rzeczy i szczegóły. Natomiast ponoć jest to ważne, jeśli coś jest nie tak, nie jest wzorowo, nie jest książkowo. Oni tutaj już jakby drążą temat, jeśli z kobietą jest coś źle. Mają kontakt do typowo takich zawodów, które może jakby zrobiły coś z naszym organizmem. Może coś było niewyparzone albo niehigieniczne. Już tak naprawdę to jest zabezpieczenie z kilku stron z tego, co widzę. Pytają na pewno o zawód matki i ojca, także wpisujemy tam, czym się zajmowałyśmy przed tym, jak poszłyśmy na zwolnienie. Zawód ojca oczywiście, plus dane kontaktowe do mnie i do ojca. Zdarza się, że prawda, tata nie jest przy porodzie, coś tam się nie tak zdarzy i muszą mieć ten kontakt do ojca. No i najważniejsze, teraz przejdę do takiego tematu, co musicie wiedzieć również już idąc do szpitala. Będą się pytać po porodzie kilku ważnych rzeczy. Ja na przykład zdziwiłam się, że mam już podać dokładne dane adresowe oraz imię i nazwisko lekarz, która ma być i kontrolować już moje nowonarodzone dziecko. Ja tak naprawdę wszystko pamiętam, że wtedy z szybkości wpisywałam i przychodnie, i adres, dane kontaktowe, telefon, szukałam wszystko w internecie.
W wyszukiwarce. Dobrze się jest wtedy w takim razie tak ubezpieczyć i przygotować to sobie, czyli dane adresowa przychodni, jaka to przychodnia, przypuśćmy numer 1, jaka to ulica, no i numer telefonu kontaktowego do nich, plus imię i nazwisko lekarza, który ma opiekować się waszym przyszłym dzidziusiem. My jesteśmy jakby już tak zorganizowani, że ja, mąż, jak i Robert jesteśmy pod tą samą panią lekarz, panią doktor. I tak też będzie z naszym czwartym cudem. Lekarz prowadzący ciążę, wpisujecie, wiadomo, swojego prowadzącego, swoją położną środowiskową, jeśli takową znacie, z imienia, nazwiska. Ja moją znam z racji szkoły rodzenia, więc tutaj znam i kojarzę. Bardzo polecam to, żeby gdzieś tam się zainteresować tematem o położnej, ponieważ taka ciekawostka, że patronaż, czyli takie wizyty poporodowe już po tym, jak przyjdziemy ze szpitala do domu, należą nam się w ilości 5-6 wizyt. I w tym momencie, w tym czasie przychodzi do Was położna, która patrzy na dzidziusia, podpowiada Wam, jeśli coś jest nie tak, to również mówi, a uczy Was różnych rzeczy. Tak powinien wyglądać patronaż, tak wyglądał u mnie. Waży dziecko co każdą wizytę, pyta się jak z karmieniami, podpowiada coś, wpisuje w książeczkę jego wagę. Jest do każdej Waszej dyspozycji. Bada pępuszek, czy się ładnie goi, bada Was, jeśli byłyście nacinane po naturalnym bądź macie bliznę po cesarce. Patrzy, ma ze sobą oczywiście te wszystkie gaziki i tak dalej, może Was jeszcze obejrzeć. Więc jest to dosyć przydatna taka osoba. Wydaje mi się, że naprawdę tutaj Was to uspokaja po porodzie, jak jesteście w domu, goicie się powolutku, nie wiecie co ze sobą zrobić, wszystko Was boli. Tak było ze mną przynajmniej. No i dwie ważne również kwestie to te, czy chcemy szczepić w pierwszej dobie nasze dziecko. A ja jestem z osób, które czekają na zaszczepienie, póki zrobi się komplet badań. A tak było w przypadku Roberta i chwała, że poczekałam na ten zestaw badań. Więc czy chcemy szczepić w pierwszej dobie, czy chcemy, nie wiem, szczepić dopiero na pierwszej wizycie urodzinnej, czy może jeszcze później, to już jest nasz wybór. My podpisujemy oświadczenie, czy się zgadzamy na to, czy nie. Tak samo jeśli chodzi o podawanie witaminy K. Czy chcemy witaminę K doustnie, czy dożylnie.
I chyba to wszystko z tego, co mi się kojarzy, z takich najważniejszych rzeczy. Oczywiście w kartkę nie musicie wpisywać, czy chcecie szczepić, bo jest to w planie porodu, albo czy chcecie podawać witaminę K dożylnie, doustnie, to już omawiacie tak naprawdę z panią doktor w szpitalu. Natomiast jeśli chodzi o dane położnej, lekarza prowadzącego, dane adresowe przychodni, wszystko to sobie spiszcie i po prostu wrzućcie sobie w dokumenty, które jadą do szpitala razem z Wami. Mam nadzieję, że troszeczkę rozjaśniłam, nie za bardzo się rozgadałam, bo tak próbowałam w miarę szybko. Jeśli macie jakieś pytania, to piszcie proszę komentarze pod tym filmem. I do następnego filmiku. Mam nadzieję, do zobaczenia. Pozdrawiam Was, pa pa!